Obecnie w internecie ogromną popularność zdobywają nagrania z niedawno odkrytymi księgami, które budzą wątpliwości co do pochodzenia ludzkości. I nie jest to kolejny żart z TikToka, lecz prawdziwa historia, nad którą badacze zastanawiają się już od trzech lat. Odkrycia dokonano w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podczas wydobywania statku z dna oceanu. W jednym z pomieszczeń statku znaleziono zapieczętowaną skrzynię, w której znajdowały się te bezcenne księgi, a ich autentyczność została już potwierdzona. Jednak najbardziej szokujące było to, że podobne księgi, mające ponad tysiąc pięćset lat, odnaleziono wcześniej w Turcji, podczas badań dobrze znanej Arki na górze Ararat. Już wtedy ta księga wywołała niepokój, ponieważ zawierała przesłanie mówiące o zbliżającym się dniu sądu ostatecznego, który ma nastąpić pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I wydaje się, że to już zaczyna się dziać, jeśli spojrzeć na to, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach. Potężne pożary, znikająca woda z mórz i szalejące trzęsienia ziemi w miejscach, gdzie nigdy wcześniej ich nie było. Najbardziej zdumiewające jest to, że wszystko przebiega dokładnie według scenariusza opisanego w tej księdze. A co będzie dalej, zostało już ujawnione na tajnym kanale, do którego link znajduje się w profilu.